استعراض للصحف العربية. Przegląd mediów arabskich.
I jak co tydzień niemalże przed godziną 18 Maciej Jastrzębski i przegląd tego, co na Bliskim Wschodzie. Witaj, Maćku.
Dzień dobry redakcji, dzień dobry Państwu. Zaczynamy przegląd mediów arabskich od artykułu od Al Jazeera. Turecki minister spraw zagranicznych Mevlut Çavuşoğlu powiedział, że Ankara nie wycofa się z zakupu rosyjskiego systemu obrony powietrznej S-400 i że wystosuje odpowiedź na amerykańskie sankcje. Çavuşoğlu powiedział, że decyzja o sankcjach jest błędna z powodów prawnych i politycznych. Polityk uznał ją za napaść na suwerenność tureckiego prawa. Turecki minister wskazał na przekonanie niektórych osób o łaskawości sankcji nałożonych przez Waszyngton. Cytat: tymczasem my mówimy, że sankcje te są błędne, tak powiedział Çavuşoğlu. Oficjel uznał, że z punktu widzenia prawa Waszyngton nie może nałożyć na jego kraj sankcji stworzonych przeciwko państwom wspierającym wrogów USA, tylko dlatego, że Ankara zdecydowała się kupić system obrony powietrznej S-400 przed podjęciem decyzji o nałożeniu tychże sankcji, znanych jako Countering America's Adversaries Through Sanctions Act. Çavuşoğlu zapewnił, że sankcje w żaden sposób nie wpłyną na Turcję, natomiast gdyby Waszyngton zechciał znormalizować relacje z Ankarą, winien pierwej usunąć istniejące między tymi stolicami problemy. W kontekście zamieszek na Bliskim Wschodzie Çavuşoğlu powiedział, że Unia Europejska i Turcja planują szczyt, w którym udział wezmą wszystkie państwa basenu Morza Śródziemnego. Oficjel założył, że Unia Europejska nie pogorszy swoich relacji z Turcją, narzucając na nią sankcje podczas zbliżającego się marcowego szczytu. Ze swojej strony szef tureckiego przemysłu zbrojnego Ismail Damir powiedział, że sankcje amerykańskie nie wpłyną negatywnie na Ministerstwo Obrony, armię czy siły porządkowe Turcji. W rozmowie z turecką agencją informacyjną Anadolu powiedział, że nasze projekty są realizowane przez firmy, których amerykańskie sankcje nie dotyczą i nie wpłyną na umowy podpisane przed implementacją sankcji. Koniec cytatu. Damir przypomniał, że prezydent Turcji Recep Tayyip Erdoğan stanowczo podkreślił, iż Turcja nie jest państwem uginającym się pod cudzymi dyktatami.
Nawiązując do zakupu przez Turcję systemu S-400, asystent sekretarza stanu do spraw polityczno-militarnych Clark Cooper powiedział, że decyzja o nałożeniu na Turcję sankcji była wyjątkowo trudna. Niemniej decyzja ta jest konieczna nie tylko ze względu na to, że Turcja jest sojusznikiem Waszyngtonu, ale również przez fakt członkostwa Turcji w NATO. Cooper przypomniał, że Waszyngton zobowiązał się do podjęcia wszelkiego dyplomatycznego wysiłku wraz z rządem tureckim na wszelkich możliwych poziomach, aby powstrzymać zakup systemu S-400. Oficjel przypomniał również, że wyraźnie komunikował Ankarze podczas licznych okazji, że uzyskanie wspomnianego systemu naraża amerykańskie bezpieczeństwo technologiczno-wojskowe oraz zespoły pracownicze, a także stanowi finansowanie przemysłu obronnego Rosji. Przypomnijmy, że to w poniedziałek USA ogłosiły nałożenie sankcji na Ankarę w związku z zakupem wspomnianego rosyjskiego systemu obrony powietrznej S-400. Jest to też pierwszy raz, gdy sankcje w ramach aktu CAATSA zostają nałożone na członka NATO. I teraz przenieśmy się do Maroka, albowiem tam burzę dyplomatyczną wywołała oficjalna decyzja Stanów Zjednoczonych o uznaniu suwerenności władzy Maroka nad Saharą Zachodnią i przedstawieniu na mapach tego spornego terytorium jako części Królestwa Maroka. To w czwartek, 10 grudnia, prezydent USA Donald Trump po rozmowie z królem Mohammedem VI zatweetował, że jego kraj uznał marokańskość Sahary Zachodniej. Maroko uznało niepodległość USA w 1777 roku. Dlatego też jest właściwym, abyśmy uznali jego suwerenną władzę nad Saharą Zachodnią, tak zatweetował Donald Trump. Przypomnę, że uznanie niepodległości USA przez Maroko, a właściwie przez sułtanat Maroko miało miejsce wtedy, kiedy owym sułtanatem władał Mohammed III. Ale wróćmy do meritum. W kolejnym tweetie Donald Trump napisał: podpisałem proklamację uznającą marokańską suwerenność nad Saharą Zachodnią. Poważna, wiarygodna i realistyczna oferta autonomii Maroka jest jedyną podstawą dla sprawiedliwego i trwałego rozwiązania dla trwałego pokoju i dobrobytu. Koniec cytatu. Wspomniana już mapa została opublikowana 2 dni po tweetie Trumpa, to jest 12 grudnia. Podpisanie mapy miało miejsce w ambasadzie USA w Rabacie. Podpisując mapę, ambasador David Fisher powiedział, że, cytat, ta mapa stanowi namacalną reprezentację śmiałej proklamacji prezydenta Trumpa.
Uznaje ona suwerenność Maroka nad Saharą Zachodnią. Sahara Zachodnia to sporne i podzielone terytorium dawnej kolonii hiszpańskiej. Terytorium to znajduje się głównie pod marokańską kontrolą, choć napięcia ze zmienną intensywnością narastały za sprawą proniepodległościowego frontu Polisario na przełomie tych kilku dekad. Ponadto w czwartek 10 grudnia Maroko stało się czwartym państwem arabskim w tym roku, zaraz po Zjednoczonych Emiratach Arabskich, Bahrajnie i Sudanie, które zgodziło się znormalizować swoje stosunki z Izraelem. Jak się dalej potoczą losy Sahary Zachodniej, będę Państwa informować w niedalekiej przyszłości, a tymczasem oddaję głos do studia. Kłaniam się.
Bardzo dziękujemy. Maciej Jastrzębski i przegląd prasy arabskiej.